Ja nie rozumiem ludzi, którzy w ogóle wykluczają taką jakby możliwość, bo to, co się dzieje w szpitalach, to nie jest nowa historia. To nie jest nowa historia. Ja pamiętam, jak mój dziadek był chory na raka, przerzuciło mu się to, odwodnienie było odwodnienie, niedotlenienie, zaczął majaczyć, wzięli go na oddział neurologii. To tam byli tak bezczelni ludzie, tak bezczelni. Dziadek pierwszy raz jadł w ogóle, wszyscy się cieszyliśmy z rodziną. Była tam babcia moja, mama i ja. Cieszyliśmy, że on w ogóle od jakiegoś czasu pierwszy raz z apetytem coś je, bo przynieśli mu obiad. Podeszła pani, nie pamiętam już kim ona była tam na tym oddziale. Zaczęła go przyspieszać, że ma szybko jeść, szybciej ma jeść. Przy nas w ogóle, to już bez ogródek. Ja myślę, może zaraz. W końcu podeszła i zaczęła tą łyżkę jemu normalnie wpychać na siłę do buzi. My spojrzeliśmy, my patrzyliśmy na siebie z niedowierzaniem. Z niedowierzaniem. Na tym oddziale wtedy ja myślałem, że im przestawię wszystko. Ja myślałem, że wezmę tą łyżkę i jej w dupę wsadzę. Ogólnie. Była to niezła rozruba, ale poskutkowało. Poskutkowało, bo może trzeba już radykalnymi środkami robić pewne rzeczy. Bo ci ludzie są wyzbyci chyba uczuć w ogóle, jakichkolwiek emocji. I ja to widziałem na własne oczy. I to było lata temu, niepotrzebny był do tego COVID. Więc takie sytuacje się zdarzają. Zresztą z porodówek mamy też wiele historii, prawda? Jakie jest traktowanie. Na przykład teksty, że trzeba było się nie rżnąć, to byś teraz nie płakała od lekarza. Są takie przypadki. Więc nie rozumiem ludzi, którzy wykluczają w ogóle takie możliwości. Nie, no w szpitalach to jest idealnie. To jest szpital z tego, na dobre i na złe. Po prostu. Tak trzeba mieć sprany mózg, bo to jest sprany mózg, moim zdaniem. I teraz tak, bo już może tą sytuację pociągniemy do końca, bo na pewno warto o tym w ogóle mówić, a jak nie, no to warto to jechać, tam zrobić taki rozpiździaj, że się skończą takie rzeczy, bo to są wasze szpitale, nasze szpitale i to jest nasz świat. Niech oni sobie w końcu uświadomią to, bo dochodzi do tragedii. A teraz koniec, jeszcze jedną rzecz, tylko bym chciał powiedzieć. Zobaczcie. Każdy powinien zacząć robić takie rzeczy. Jak coś wie, przekazywać to jak najszybciej. Mamy niesamowite narzędzia dzisiaj. Można powiedzieć w takiej trochę przenośni, że już łatwiej mieć nie możesz. Nie możesz. Dlatego, że mamy właściwie czas, można powiedzieć, cały świat w swoje ręce. Masz cały świat. Możesz skomunikować się z każdym. Wysłać wiadomość wszędzie. Możesz zrobić wszystko. Możesz tworzyć rzeczy. A my z tego nie korzystamy, nie chcemy z tego korzystać. Więc Zacznijmy z tego korzystać nie tylko do klikania serduszek na Instagramie, ale można zrobić wielkie rzeczy ogólnie. Bez wychodzenia na ulicę, bez szarpania się. I słuchajcie dalej. Zobaczcie, że to jest to, co ja teraz robię, to jest treść, to jest content. To będą oglądali ludzie. Wiele osób tak robi i wiele osób mogłoby mieć z tego pieniądze i będzie miało z tego pieniądze, bo tak rozegramy te wszystkie sytuacje. Niedługo dostarczymy takich narzędzi. Bo to jest taki sam content, jak ktoś nagrywa filmik na YouTubie, czy robi jakąś... To są media. I mogłaby się tutaj reklama wyświetlać za chwilę. Jakaś. I ludzie mogliby z tego mieć pieniądze. Każdy z was może mieć z tego pieniądze. To samo, jak publikujecie coś na Facebooku, teksty, a nawet to, jak wstawiacie swoje zdjęcie. Na razie to za to pieniądze dostają wielkie, korporacyjne, gigantyczne platformy, które później jeszcze wykorzystują to przeciwko nam, cenzurując i tak dalej, i tak dalej. Więc warto jest się nad tym zastanowić, że mamy duże możliwości, możemy tutaj zrobić wszystko. A